Fundamentalnej. Zerknę sobie na monitor, co mam napisane, mam ich pięć i postaram się mniej więcej obalić te mity na temat analizy fundamentalnej. Pierwszym z mitów jest, jest taki mit, że ciężko jest się nauczyć analizy fundamentalnej, że na pewno jest to straszna męczarnia, wiele żargonu i niezrozumiałych słów, danych, kto wie co jeszcze i analiza techniczna jest najlepsza, więc to jest bzdura, że jest ciężko się tego nauczyć. Bo nie jest ciężko się tego nauczyć, jeśli zechcesz, to się nauczysz i tyle w temacie. Nie ma tam super skomplikowanych rzeczy, wystarczy wiedzieć, na co się spoglądać, posłuchać kogoś, kto się na tym zna i kto ci przedstawi to w jasny, czytelny sposób. Nie musisz wiedzieć, jak jest skonstruowane P K B, ile procent wniesie sprzedaż domów i co tam się wydarzy w gospodarce, jak te dane zareagują ogólnie na ekonomię w całości, jak są obliczane i kupę innych rzeczy. Nie potrzebujesz tego, to jest mit. Drugi mit analizy fundamentalnej. Według tego, co mam napisane, to jest taki, że potrzebujesz sporo informacji, danych, po prostu masakra, jeśli chodzi o przetwarzanie danych, newsów. Musisz wszystko wiedzieć doskonale i, i po prostu będziesz zawalony informacjami bez, od, od początku dnia do końca musisz czytać non-stopper wiadomości, jeśli nawet swingujesz i newsy i filtrować wszystko. To jest kolejna bzdura, bo nie musisz. Wystarczy, że będziesz mieć po prostu większe spojrzenie na parę walutową, gospodarkę, bank centralny tego kraju, który na przykład Australia i ma dolar australijski i nie musisz wcale tam codziennie siedzieć po ileś godzin i przeglądać newsy i czytać i opracowania robić. Nie, nie, nie musisz tego według mnie. To jest kolejny mit. Kolejnym mitem według tego, co zasłyszałem, dane i wydarzenia są już w cenie. Czyli nie ma powodu obserwować tych newsów ani tych banków centralnych, bo wszystko jest już dawno w cenie i cena ci wszystko pokaże i nie potrzebujesz tego obserwować. <laughs> Przypominam to mniej więcej tak, że jadąc samochodem patrzysz tylko w lusterko to u góry, które pokazuje ci to, co jest z tyłu. I tak próbują ludzie handlować. Patrzą tylko w to lusterko i patrzą do tyłu i mówią, a tam był ostatni dołek, to teraz pewnie cena zareaguje, jak oni tam spadną. Guzik, prawda?
Z analizą fundamentalną jest tak, że patrzysz w przednią szybę, czyli co jest przed tobą, patrzysz w boczne lusterka, co cię minęło już i co jest z przodu. A nie tylko patrzenie do tyłu i zgadywanie, co się wydarzy do przodu. Także to jest bzdura, że newsy i dane są już dawno w cenie. To się zdarza, ale to nie jest tak, że na przykład Brexit już dawno był w cenie i wszyscy wiedzieli, że on spadnie tam do tych poziomów, w których jest obecnie teraz. Albo że yy, Szwajcaria uwolni kurs franka szwajcarskiego i frank szwajcarski spadnie tam do takich poziomów, czy zrobi się taki krach. Albo kolejna bzdura, co jeszcze było? Wybory prezydenckie. No, na pewno wszyscy wiedzieli, że wygra Trump i będzie dobrze. Czy tam wygra Makron i euro powinno się umacniać. Na pewno wszyscy wiedzieli, to już dawno było w cenach i trzeba było tylko reagować i kupować tam w dołkach i sprzedawać na szczytach. <laughs> Kolejna bzdura. Według mnie kolejny czwarty punkt. Analiza fundamentalna nie działa i kiedy ty wchodzisz, to oni sprzedają, jak ty kupujesz, a jak ty kupujesz, to oni sprzedają. Kolejna bzdura. Jeśli się przygotujesz dobrze pod dane makroekonomiczne, przykładowo oglądając mój kalendarz makroekonomiczny, to będziesz wiedział, na które dane masz zerknąć, zwrócić uwagę, na które niekoniecznie musisz, nawet jeśli swingujesz, jeśli day tradingujesz, będziesz wiedział, na które dane masz sobie zerknąć i na które nie musisz zerkać. Te analiza fundamentalna nie działa, to, to jest właśnie ten czwarty mit, że to jest kolejna bzdura, bo analiza fundamentalna działa. Możesz bardzo dokładnie chwytać szczyty i dołki. Według mnie, z tego co widzę, jeśli na przykład jesteś przygotowany na to, że nie dogadają się w Brexicie, a funt idzie do góry i sprawdza się scenariusz, no nie dogadali się, no to zamiast trzymać pozycję na szczytach, sprzedajesz ją od razu i zamieniasz na sprzedaż. I tyle w temacie. Także to jest kolejna według mnie bzdura, że nie działa analiza fundamentalna, że dane są już w cenie i tak dalej. Piąty mit, to już chyba mówiłem, to jest taki, że analiza fundamentalna zajmuje tobie dużo czasu, że od rana do wieczora musisz setki newsów przewalać i czytać i być na bieżąco i jeśli nawet swingujesz, to kto wie ile musisz newsów przerobić i to na pewno zajmie tobie dwie godziny czasu dziennie. To jest kolejna bzdura, w zależności od tego, czy jesteś day traderem, czy swing traderem, to nie musi i nie powinno zajmować tobie więcej niż, nie wiem, pięć do piętnastu minut czasu dziennie. W zależności od tego, jakim jesteś traderem.
No i to chyba będzie wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, no to daj lajka. Jeśli masz jakieś inne spostrzeżenia lub y, słyszałeś o innych mitach, które <laughs> mógłbym spróbować obalić odnośnie analizy fundamentalnej, napisz to w komentarzu. Y, co jeszcze? Jeśli chcesz więcej zobaczyć filmów ode mnie i być na bieżąco, to zasubskrybuj kanał. No i to tyle na dzisiaj.